Wróżka Anna Kempisty zaniepokojona tym, co wydarzy się 2023 roku. Mówi o inflacji i dolarze. Choć wszelkie wróżby trzeba traktować z dystansem, a często także z przymrużeniem oka. Przepowiednie wróżek i jasnowidzów cieszą się w naszym kraju sporym powodzeniem. Prym wiedzie w tym temacie Krzysztof Jackowski, który angażuje się w wiele różnych spraw. Między innymi zaginięć ludzi. Ma także swój kanał w serwisie YouTube, gdzie opowiada o swoich wizjach. Dotyczą one najczęściej spraw bieżących, takich jak wojna w Ukrainie czy pogoda. Anna Kempisty to również znana wróżka, która specjalizuje się z kolei w tarocie. To właśnie karty pomagają jej przepowiadać przyszłość gwiazd i celebrytów. Kempisty doczekała się nawet swojego kącika w Twoim Imperium. Oprócz tego nagrywa także swoje przepowiednie na TikToka. Tym razem Fakt postanowił dopytać ją o przyszłość, jaka rysuje się przed Polakami na 2023 roku. Jednym z tematów, który najbardziej interesuje rodaków, jest oczywiście inflacja, która w bieżącym roku dała się mocno we znaki. Ceny podstawowych produktów poszybowały mocno w górę. Oszczędności straciły na wartości, a raty kredytów wzrosły niejednokrotnie o 100%. Czy przyszły rok rysuje się pod względem ekonomicznym bardziej optymistycznie? Według Anny Kempisty niekoniecznie, zwłaszcza na początku. Obiecanki czy informacje, że to się zatrzymało, moim zdaniem, nie będą prawdą. Czeka nas krach. Ci, którzy zarabiają na inflacji, będą bardzo zadowoleni. Ci, którzy płyną z inflacją, popłyną dalej, niż by chcieli, powiedziała tabloidowi. Według niej krach dotknie zwłaszcza tych, którzy trzymają oszczędności w dolarach. Dolar piernie w dół. Prawdopodobnie będzie musiało się coś wydarzyć w Stanach, wyznała. Pamiętajmy jednak, że przy podejmowaniu decyzji w sprawach ekonomicznych, w pierwszej kolejności należy radzić się ekspertów.